Zdaję sobie sprawę, że nie każdy z Was posiada maszynę, bądź też chęci i odwagę, żeby w ogóle spróbować pracy na maszynie polerskiej, dlatego wiele z Was pyta, co mogę zrobić ręcznie. I w dzisiejszym odcinku z naszym klasykiem pokażę Wam, jak zastosować cleaner. Jak widzicie, lakier Peugeota wcale nie jest w złym stanie. Był polerowany, są pozostałości głębokich zarysowań, a ponadto tutaj te ślady, które widzicie, są to powierzchowne, bardzo płytkie rysy, które powstały nam podczas glinkowania. Mówiłem Wam, że musimy minimalizować ryzyko porysowania, żeby to nie były zbyt głębokie rysy, ale są tutaj takie, z którymi bez problemu poradzimy sobie ręcznie i za chwilę Wam to pokażę. Cleanery bądź też primery są to produkty o bardzo niskich właściwościach ściernych. Mogą być stosowane zarówno maszynowo, jako takie wykończenie, bądź też jeżeli nie planujemy większego polerowania, a chcemy tylko zdjąć utleniony lakier, oksydację, jakieś mikroryski, ślady po glinkowaniu. Ale spokojnie te produkty możemy wykorzystywać również ręcznie i dzisiaj właśnie chciałbym Wam pokazać, co możemy zrobić ręcznie, co możemy usunąć. Więc mam tutaj primer Gyeonowy. Ten produkt akurat jest z dodatkiem SiO2, ponieważ jest to primer, który może być też wykorzystywany pod powłoki. Nie będę rozwijał tematu, bo dużo by o tym gadać, ale spokojnie możecie go wykorzystać również pod wosk. Rozprowadzamy sobie produkt mniej więcej na tym obszarze. Z drugiej strony, jeżeli byśmy polerowali maszynowo, też byśmy pracowali mniej więcej na tym obszarze. Aplikator dosyć miękki, tutaj nie wybierajcie nic specjalnie twardego. Na początku rozpracowuję produkt prostymi ruchami, następnie staram się pracować, przepraszam, na początku kolistymi, tak? <laughs> A później pracuję już prostymi, bez jakiegoś dużego docisku. Pracować ma aplikator oraz pasta. Po wypracowaniu primera docieramy suchą, czystą mikrofibrą. Wybierajcie dobrej jakości fibry, żeby pewnie zebrać nadmiar produktu. One są też bardziej chłonne, a przede wszystkim bezpieczne. Szczególnie odczujecie to na miękkich, tych czarnych lakierach. Jeżeli są dwustronne fibry, tak jak ta, to ja zawsze do dotarcia stosuję tą gładszą stroną. Ta dłuższa, wbrew pozorom, jeżeli dociśniemy, może być też niebezpieczna dla lakieru. Mamy przed i efekt po. Zobaczcie, że udało nam się usunąć wszystkie te mikro, mikro zarysowania, które zrobiliśmy podczas glinkowania. Ok, ale wielu z Was na pewno powie, przecież taka pasta też częściowo kryje. Dlatego teraz odtłuszczę powierzchnię i zrobimy jeszcze raz inspekcję. Do odtłuszczenia alkohol izopropylowy w rozcieńczeniu 50%.
Do odtłuszczenia wykorzystujcie tylko gładkie mikrofibry. I jak widzieliście, zawijam je w taki rulonik. Dzięki temu powierzchnia styku z lakierem jest bardzo mała i minimalizujecie ryzyko porysowania tych miękkich lakierów właśnie podczas odtłuszczania. Ponadto obficie zalewajcie mikrofibrę, żeby tylko rozprowadzić, ale jednak dużą ilość zmywacza na lakier. Widzę, że alkohol zaczyna odparowywać, pozostaje tylko woda. To jest moment, kiedy mogę zebrać nadmiar tej wody i tutaj wykorzystuję taką fibrę, jaką docierałem primer. Jak widzicie, krótkie ruchy. Nie siłujemy się z mikrofibrą, nigdy. Przed i mamy efekt po i po odtłuszczeniu żadne rysy nie wyszły. I teraz odwieczne pytanie. Przed aplikacją wosku odtłuszczać ten cleaner, primer, czy go nie odtłuszczać? Już tłumaczę. Są cleanery, czy primery, których nie musimy odtłuszczać i wtedy trwałość wosku jest wręcz lepsza. Są takie przypadki, jak na przykład Gyeonowy primer, który wymaga 24 godzin, żeby to, co może przeszkodzić w połączeniu się wosku czy też powłoki z lakierem, odparowało samoistnie i wtedy nie musimy go odtłuszczać. No ale 24 godziny czekania, pytanie, czy mamy na to czas. W tym czasie oczywiście możemy zająć się innymi elementami samochodu. I trzecia opcja, czyli odtłuszczenie. Jeżeli nie mamy czasu, a jeżeli chcemy mieć pewność tej trwałości, odtłuszczamy powierzchnię. No i tutaj w zależności od lakieru, natomiast ja raczej jestem zwolennikiem tych delikatniejszych zmywaczy, chociażby takich jak Prep, ze względu na to, że on aż tak mocno nie jałowi nam powierzchni, ściąga to, co ma ściągnąć, dzięki temu wosk przyczepi się dobrze do lakieru, no i osiągniemy tą oczekiwaną trwałość. I teraz to, co tygryski lubią najbardziej, czyli woskowanie. Nie dość, że działa, to jeszcze pachnie i uprzyjemnia pracę. W końcu wisienka na torcie. Niestety to opakowanie trochę mi się zepsuło, bo on się wysuwał tak jak sztyft. I dodatkowo pokruszył mi się ten wosk. Niestety jest to normalka, niektóre woski mają tendencję do takiego kruszenia. Mamy aplikator. Swoją drogą może mało znany, bo większość z Was kojarzy pewnie takie słoneczka okrągłe. Natomiast ta powierzchnia jest bardzo fajna. Mam małą powierzchnię, nie ma tego dużego tarcia, a oprócz tego dojdziemy we wszystkie trudno dostępne miejsca. Troszkę wosku na tą powierzchnię. O, uważajcie, żeby nie zostały żadne grudki. No i rozpoczynamy aplikację. Jeżeli chodzi o Gyeonowy wosk, to jest bardzo przyjemny w aplikacji. Zresztą nagrywałem Wam nieraz jakieś krótkie filmy. Był też poniedziałek z woskiem właśnie, z tym woskiem, więc Wiecie, że jest to jeden z moich w sumie ulubionych wosków pod kątem właśnie aplikacji, jak i przyciemnienia, hydrofobowości, bo często go wykorzystywałem również do porównań z innymi woskami. Jak widzicie, rozprowadzamy sobie wosk kolistymi ruchami. Możecie robić też prostymi, natomiast te koliste ruchy powodują, że fajniej nam się rozprowadza ten wosk. Pamiętajcie, żeby to była naprawdę cienka warstwa. Wiem, że niektórzy z Was kładą tak na grubo, ale to nic nie daje. To się wcale nie przełoży na trwałość, a będzie tylko ciężej z dotarciem. Chociaż z tym dotarciem to jest też zależne od wosku, bo jeżeli chodzi o ten, to nawet jeżeli go naładujemy na grubo i zostawimy na kilka godzin, nie będzie problemu z tym dotarciem, więc tutaj też wybierając jakiś wosk, warto się doradzić osób doświadczonych, sprzedawców doświadczonych, żeby coś doradzili, co wybrać. No dobra, zobaczcie, położyłem na pół, na tą część właściwie, gdzie był ten cleaner. Cieniutka warstwa, chociaż powiedziałbym, że jeszcze możemy to rozprowadzić. Może być jeszcze cieniej i też będzie w zupełności to wystarczyło. Możecie zrobić cały samochód, pójść na kawę, pójść na obiad i dopiero przyjść i dotrzeć, a minimum, no warto mu dać te 20 minut, żeby sobie poleżał, zanim rozpoczniemy dotarcie. Czas na docieranie wosku. Mikrofibra, ta, którą jakby nie ta sama, ale rodzaj ten sam, który wykorzystywałem do cleanera. Możecie też używać innych, bardziej puszystych mikrofibr, są takie do wosków czasami. Potknąłeś się? <laughs> Natomiast pierwsze dotarcie ja robię tą bardziej puszystą stroną. Możecie też wykorzystywać takie grube puchacze. Chodzi o to, żeby ten pierwszy pyłek zebrać między tą mikrofibrę. Zobaczcie, tu specjalnie naładowałem tak naprawdę na grubo, na bogato, jak widzę, niektórzy też tak uwielbiają smarować. I zrobiłem to celowo, żeby pokazać Wam, jak ten wosk akurat dociera się, bo dociera się łatwo w sumie. Pyk i już. Widzicie? Więc nawet jeżeli przesadzicie z tą ilością, co absolutnie, kompletnie nie ma sensu, to nie musicie się martwić o dotarcie. Krótkie, takie proste ruchy, lekko możecie, o tak nawet koliście, pyk, pyk, pyk. Ważne, żeby to robić bez jakiegoś dużego docisku. Jeżeli ta fibra gdzieś stanie, to się zatrzymajcie. I teraz tak, przerzucamy sobie na drugą, gładką stroną. I w tym momencie warto zerknąć w punktowym świetle, jak to wygląda. Ale tak naprawdę tutaj wygląda to idealnie.
Nie ma co tak naprawdę docierać. Są woski, które wymagają jeszcze takiego ponownego dotarcia, takie oleiste, tłuste, które się wypacają, szczególnie jak jest ciepło i wtedy tą gładką stroną możecie docierać takimi krótkimi, kolistymi ruchami, już bez docisku. Natomiast jak widzicie, przy tym wosku nie ma żadnych problemów i ja za to go uwielbiam. Jestem w ogóle zwolennikiem właśnie takich prostych, przyjemnych w aplikacji wosków, ze względu na to, że jak widzieliście, tyle mycia, czyszczenia, polerowania i później jak kładziemy ten wosk, to ma być przyjemność.